Jak naprawić przeszłość?
Na początku nie było nic. Była tylko miłość, którą był Bóg. Pan Bóg postanowił się nią podzielić. Przystąpił do pracy. Zaczął od ciemności i stworzył księżyc i gwiazdy. Następnie stworzył ryby i wszystko, co wpływa w morzu. Później stworzył słońce, które dało jasność. Następnie stworzył ląd i wodę, a potem postawił tam wiele roślin, które ubogacały świat. Postawił tam też zwierzęta. I właśnie tak powstał świat. I ten świat był dobry.
Bóg stwierdził, że świat potrzebuje opiekuna. Wziął więc glinę i zaczął lepić. Ulepił twarz, oczy, uszy, włosy. A na koniec w swoje stworzenie tchnął życie. Piękno, radość, pokój i miłość. I tak powstał człowiek. Najlepsze stworzenie Boże. Mężczyzna potrzebował jednak pomocy. Więc Bóg stworzył kobietę i dał im pod opiekę wszystko, co istniało.
Pan Bóg przyprowadził zwierzęta do Adama i polecił mu je nazwać. Człowiek wykonał zadanie od Boga, nazywając bydło, ptaki i dzikie zwierzęta.
Po nazwaniu tego, co istniało, w raju trwało wieczne szczęście. Eden był krainą beztroski. Adam zbliżył się do Ewy i wszystko zostało zalane miłością.
Początkowo świat był dobry, ale pojawił się szatan. Szatan chciał zniszczyć rajskie szczęście, dlatego kusił Ewę, by zjadła owoc z zakazanego drzewa. Kobieta uległa pokusie, zerwała owoc i poczęstowała nim Adama.
Szatan osiągnął swój cel. Odebrał ludziom rajskie szczęście.
Naród izraelski jest narodem wybranym przez Boga do wielkich rzeczy. Izraelici zamieszkujący w Egipcie stali się narodem licznym i tak potężnym, że król krainy Nilu przestraszył się, że Izraelici stają się narodem silniejszym od Egipcjan i zapragnął to zmienić. Aby siła narodu wybranego została stłumiona, byli oni zmuszani do bardzo ciężkiej pracy. Egipcjanie uprzykrzali im życie uciążliwymi obowiązkami. Pracowali wyrabiając gliniane cegły i uprawiając pole. Lud izraelski znalazł się w niewoli. Brakowało im jedzenia, nie mieli czasu na zabawę, wypoczynek, radość i świętowanie. Przez grzech Izraelici utracili swoją wolność.
Król Egiptu podjął straszną decyzję: nowonarodzeni izraelscy chłopcy mają być pozbawieni życia. Dlatego matka Mojżesza, aby go chronić, włożyła go do wiklinowego koszyka, a koszyk do Nilu. Znalazła go córka faraona i zaniosła do pałacu faraona, gdzie się wychowywał.
Kiedy Mojżesz dorósł, pewnego dnia, gdy pasł owce, ujrzał płonący krzew, z którego odezwał się do niego głos. Mojżeszu, Mojżeszu! To był Bóg, który miał dla Mojżesza zadanie. Miał on wyprowadzić jego naród spod niewoli Egipcjan.
Faraon jednak nie chciał wypuścić narodu wybranego. Dlatego Bóg zesłał na Egipt 10 plag. Woda zamieniła się w krew. Powierzchnia Egiptu została pokryta przez żaby.
Chmura komarów zakryła niebo. Na ziemię spadł grad i zrujnował Egipt. Wszystkie plony Egipcjan zostały zjedzone przez szarańczę. Ostatnią plagą egipską była śmierć pierworodnych.
Izraelici musieli uciekać z Egiptu, goniły ich wojska faraona. Niestety na ich drodze pojawiła się przeszkoda, Morze Czerwone. Na szczęście Bóg sprawił, że morze rozstąpiło się i Izraelici przeszli na drugą stronę suchą nogą.
Jak mówi Pismo Święte, ziemia obiecana Kanaan, w której zamieszkali Izraelici po długiej podróży, była ziemią spływającą mlekiem i miodem. Nie oznacza to jednak mlecznych rzek czy miodowych jezior. Oznacza to, że ziemia, w której zamieszkiwał naród wybrany, była niezwykle urodzajna. Ziarna wrzucone w tę ziemię podlewane były obficie wodą i ogrzewane promieniami słońca. Ziemia była bogata i żyzna, idealna do sadzenia drzew, a także siania zbóż. Pan Bóg ofiarował ludziom dom, w którym mogli cieszyć się swoją wolnością. Izraelici mieli pod dostatkiem jedzenia, czasu na świętowanie, wypoczynek w cieniu drzew oraz modlitwę.
Przeszłość człowieka, jego grzeszne czyny i wybory stały się przyczyną smutku, bólu i śmierci. Ale Bóg jako Stwórca wszystkich rzeczy zawsze znajduje najlepszą odpowiedź na pytanie, jak naprawić zepsutą przez grzech rzeczywistość. Jak naprawić zerwaną przyjaźń, zdradzone zaufanie, zdeptaną miłość. I tym razem nie jest inaczej. Pan Bóg zna odpowiedź i wie, jak naprawić przeszłość. Bóg powołuje wybranych przez siebie ludzi, proroków, aby szli i głosili, że jest nadzieja. Człowiek odzyska szansę wiecznej radości i bliskości z Panem Bogiem w rajskim ogrodzie.
Izajasz był nadwornym pisarzem króla, jednak Bóg miał dla niego inny plan. Pewnego dnia, gdy modlił się w świątyni, zobaczył Boga szukającego osoby, która opowie światu o przyjściu Mesjasza. Wtedy Izajasz odpowiedział: Oto ja, poślij mnie. I tak został prorokiem i głosił.
Dlatego Pan da wam znak. Oto Panna pocznie i porodzi syna i nada mu imię Emmanuel. Kolejnym prorokiem był Malachiasz. Żył on w czasach, gdy ludzie skupiali się na swoich problemach i nie przyznawali się do grzechów. Ludzie stracili wiarę w to, że Bóg ich kocha. Stwórca postanowił posłać swojego sługę Malachiasza, aby ten przypomniał im o swojej miłości. Znakiem tej miłości ma być zesłanie Mesjasza na ziemię. Oto ja wyślę anioła mego, aby przygotował drogę przede mną, a potem nagle przybędzie do swej świątyni Pan, którego wy oczekujecie.
Na ziemi było wiele zła. Ludzie pragnęli być tacy jak Bóg i mieć to, co należy do Niego. Dlatego Stwórca postanowił zalać świat wodą. Pan Bóg jednak nie chciał zniszczyć wszystkiego. Dlatego wybrał Noego, aby zbudował łódź i zabrał na nią po dwa zwierzęta z każdego gatunku. Początkowo Noe był wyśmiewany, ale mimo wszystko wybudował arkę. Po jakimś czasie woda pokryła ziemię, lecz Noe wraz z rodziną i zwierzętami byli bezpieczni. Kiedy woda zniknęła, Noe wraz ze wszystkimi z arki zeszli na ląd. Bóg obiecał, że już nigdy nie zniszczy ziemi.
Jan Chrzciciel był ostatnim prorokiem Starego Testamentu. Został on głosem wołającego na pustyni. Miał on za zadanie bezpośrednio przygotować lud na przyjście Mesjasza i przekonać ludzi do zmiany swojego życia. Przez chrzest w Jordanie Jan nawracał ludzi.
W Galilei, w mieście Nazaret, żyła Anna wraz ze swoim mężem Joachimem. Aby mogła zostać naprawiona przeszłość, Bóg rozpoczął swój najlepszy plan naprawy. Więc na świat Joachimowi i Annie przyszła bez grzechu poczęta córka, Maryja, która miała zostać matką Jezusa.
Maryja dorastała pod opieką swoich rodziców, Anny i Joachima. Po jakimś czasie Maryja poznała Józefa, który był cieślą. Józef został jej mężem. Był on z rodu Dawida.
Pewnego dnia, gdy Maryja się modliła, przyszedł do niej archanioł Gabriel przekazać jej Boży plan naprawy przeszłości. Powiedział jej, że zostanie matką Mesjasza zapowiadanego przez proroków. Maryja zdziwiła się wizytą anioła, lecz zgodziła się na Boży plan.
Zbliżał się czas narodzin Jezusa, lecz został ogłoszony spis ludności. Józef, który był z rodu Dawida, musiał zapisać się w Betlejem. Była to bardzo daleka droga, ponad 150 kilometrów. Pomimo tego, że Maryja była w ciąży, musieli iść do Betlejem. Kiedy zbliżali się do celu, Maryja zaczęła rodzić. Szybko potrzebowali znaleźć nocleg. Józef biegał od gospody do gospody, lecz nigdzie nie było miejsca. Jednak jeden z gospodarzy zgodził się przenocować ich w szopie dla zwierząt. Tam przyszedł na świat Jezus Chrystus, oczekiwany Mesjasz, który swoim życiem i śmiercią na krzyżu naprawił zniszczoną przeszłość. Koniec.